Face to face. Panowie, zapraszam was na środek.
Masz szczęście, że nie ma kolan, kurwa.
Długo nie musieliśmy czekać.
Gardę wysoko trzymaj!
O, myślę, że tym liściem odpaliłeś Taazy'ego na dobre.
Masz szczęście, że kurwa nie ma kolan już, nie? Masz szczęście, że nie ma kurwa kolan.
Nie masz kolan, masz kolana, debilu.
Dawaj, bijemy się z kolanami razem. Na głowę.
Wróćcie proszę, jeszcze raz spróbujemy tego face to face'a powtórzyć. Mogliśmy się tego spodziewać.
Panowie, bez kontuzji proszę.
Jutro walka, kurwo, jest!
Od razu z liścia walisz, chuj ci w dupę.
Dlaczego ko... Otwartą ręką!
Od razu z liścia walisz, kurwa.
Otwartą ręką, kurwo, nie kop mnie!
Wyjebane mam, zamknij pizdę, bo ci zaraz kurwie jeszcze raz.
No to dawaj, no.
No.
No dobra, panowie, ja myślę, że warto zachować resztę energii na jutro. Wobec tego możemy zrobić to w małym oddaleniu. Pozycja bokserska. Dzięki wielkie, Adrian podgrzeje jeszcze tutaj to kilkoma pytaniami do was.
Pa... Pasut, ja jeszcze na słówko, czyli z liścia można, kopnięcia nie można, jak to wygląda?
Nie, to wiesz co, ja już tego liścia miałem w głowie, od kiedy mnie od frajerów zwyzywał. Frajer, c-, c-, mogę mówić, nie mogę.
Na kiku jesteś.
Frajer cweli pedał, czekałem tylko i tak powiedział do mnie, jebać go za to i tyle. Ja kurwa potrafiłem utrzymać poziom, a ta kurwa jebana nie potrafiła.
No ale patrzyłeś na media trening Taazy'ego i tak zaśmiałeś się, powiedziałeś nic, nic, nic wielkiego.
No nie wiem, co on za gówno robił, mam nadzieję, że to nie jest wszystko, co on potrafi, bo to znaczy, że jest i kondomem medialnie, i sportowo, to jest jakaś kurwa tragedia, nie?
Forma życia, bo patrząc po sylwetce, to nie opierdzielałeś się na treningach.
Na kurwę śpiocha starczy.
No właśnie, czy starczy Taazy, no poszedł liść i chyba, i chyba wyprowadziło cię to bardzo mocno z równowagi.
No kurwa, nawet, nawet się kurwa nie odezwał, od razu wjechał z liściem, śmieć jebany. Tak się też nie robi, wiesz, mógł się powiedzieć jakieś słowo, czy coś, od razu wjechał z liściem, kurwa. No zaskoczył mnie ogólnie.
No ale ty masz doświadczenie z zawodnikami, z osobami, które cię atakują, więc ty musisz być zawsze przygotowany na wszystko, co pokazujesz na swoich streamach.
Tak, trzeba być czujny, dwa cztery H. <laughs>
No właśnie, ale tutaj nie byłeś. Powiedz mi, czy robi wrażenie na tobie sylwetka Roberta Pasuta, bo widać i to pokazuje na swoich social mediach, że on tych treningów nie odpuścił.
Nie, to nie jest kulturystyka, tylko napierdalamy, napierdalamy się, tu nie mięśnie walczą, tylko kurwa, to jest napierdalanka, technika. Chuj, to nie jest Sopot dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wyjebany mam w jego sylwetkę.
No i wrażenia knockout na Takefanie w wykonaniu Roberta Pasuta nie zrobił.
Nie no, Tekwan no nie jest takim zawodnikiem, nie, ujmuj, nie ujmując mu, ale ja sobie nie dam nawet się dotknąć, kurwa. Nawet mi kurwa nie sięgnie.
No jak widzicie, jest tu gorąco. Taazy kontra Pasut już jutro.
Dziękujemy, panowie.